Witam, witam wszystkich serdecznie na kanale Nadin Wins. E, zaczynamy sobie już drugi odcineczek e, mojej serii Hardcore. Jest to oczywiście Hardcore. Mm, e, hardcore Nekromanta. Mm, zaczynamy sobie serię od nowa. To jest już drugi, drugi odcinek i zapraszam was do oglądania. Ja już tu wybiegłem wcześniej z miasta, żeby was tutaj nie nudzić yy, kurwa dobieganiem z waypointa do yy, tego danego miejsca. Ale dla przypomnienia, e, naszym questem jest teraz uratowanie Deckarda Caina. Jest to trzeci quest w pierwszym akcie i e, teraz właśnie to robię. E, lecimy teraz na e, Stonefieldy i teraz i będziemy prawdopodobnie potem musieli e, znaleźć Underground Passage. Jest to dosyć długi quest. Drzewo Inifussa, te sprawy, każdy wie, o co chodzi, przynajmniej większość z was. O, Small Charm, może będę miał szczęście i będzie bardzo podobny do tego, który mi wcześniej wypadł. Jak tylko wypadnie scroll identyfikacji, to, to chętnie to, to się, się, się tego dowiem. Już do, dobiegamy sobie do... Kurwa, chciałem powiedzieć dochodzimy, ale to niedobre słowo jest. Może się źle kojarzyć. Ja nigdzie nie dochodzę, przynajmniej teraz. Jeden trzy lightning damage crap, nie jestem melee. Zaraz to sprzedam, potem na dziewiąty level. Fuck this shit. Yy, dobra. O, chip drugi. Ja mam w ogóle szczęście do tych y, kamieni i charmów, fajnie. Podoba mi się. Akurat kamienie są bardzo ważne na początku, przynajmniej na hardkorze. E, oczywiście pakujemy wszystko w life'a. Do walki z Andariel by się przydało. No i a propos walki z Andariel, to jest taki trik fajny też. A raczej bug. Tylko że chyba go już naprawili w trzy trzynaście. Ale pamiętam, że na tym jechałem bardzo długo. Och, stamina potion, Jezu, uwielbiam. Aha, dobra, to potem. Najpierw powiem o tej Andariel, e, żebym nie zapomniał. Z Andariel był kiedyś taki trik, w którym można było ją zabić jednym strzałem e, mikstury tej, tej trującej, która wypada. E, no, może wypaść praktycznie z każdego moba w pierwszym akcie, więc jest bardzo łatwe do zdobycia. E, był taki trik. Otwieramy portal, żeby się przygotować wcześniej.
Rzucamy w tą sukę jeden raz. Chodzi o to, żeby była zatruta. Jeżeli widzimy, że jest zielona, jest... O, lecz... <laughs> Ja mam szczęście dla charmów. E, jeżeli widzimy, że jest zatruta, e, włazimy szybko w portal. Chyba nie trzeba nawet czekać, od razu możemy wejść znowu. <laughs> Wchodząc w ten, już po wejściu w ten portal widzimy, Andariel ma zero życia. Wystarczy ją dobić jednym strzałem. Więc y, no polecam, jeżeli ktoś gra na, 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 na młodszej wersji. Nie wiem, y, będę testował ten bug teraz, znaczy no, jak dojdziemy do Andariel, ale nie spodziewam się jakichś super rezultatów, więc... A tak z ciekawości odkryłem sam ten bug przez przypadek, bo ja zawsze z Andariel walczę tak, że e, zbieram ogólnie wszystkie mikstury e, te, te, te trujące, które tam są, które zebrałem w trakcie, no, pierwszego aktu. I potem rzucam nią i e, kajtuję, jeżeli mam mało życia. No i przypadkowo właśnie rzuciłem nią, po, uciekłem do miasta, bo chciałem uzupełnić poty, patrzę, ona ma zero H P. Takie miałem zdziwko. <clears throat> Rakanishu to jest y, niezły cwaniak na wyższych poziomach trudności i zawsze trzeba y, bardzo być y, ostrożny, jeśli się z nim walczy. No, przyzwę może parę szkieletów, żeby mi go zabili, bo nie chcę ryzykować. Zwłaszcza to Lightning jest zabójczy, zawsze był zabójczy dla, yy, dla, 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 dla. No w Diablo ogólnie Lightning jest naj, najcięższym żywiołem, jaki istnieje, więc zawsze jest zabójczy i zawsze trzeba najwięcej pakować resów w Lightning. Chyba będę musiał zaraz y, się uciec do użycia scrollu i sprzedać wszystkie itemy. Podczas gdy będę to robił, rozdam sobie staty. Może tym razem do Vita by się trochę przydało. E, Wit jest ważny. Zaraz, zaraz rozdam skill, teraz to nie jest ważne. Może i pójdę do, do Charsi. Chociaż nie, bo to muszę zidentyfikować wszystko. E, jeden to strength, niekoniecznie, niekoniecznie. Light Radius, no nie, no dobra, to już zamienię. Co tu mamy? Dwa do mana, czy do Dexterity? Oh yes, please. Zawsze spoko, czy Dexa. Poison Resist, idealnie na Andariel. Więc przyda nam się. Po co to kupiłem? Nie wiem. Eteryczny, sprzedajemy krab. Mm, kupię sobie pas, bo nie, nie da się tak wytrzymać. Co my tutaj mamy? O, mamy drugi już tier. Division Weekend, to jest gówno, tego nie używamy. Clay Golem, oczywiście Clay Golem jest podstawą na, na tym poziomie. Co bym... Będę sobie pod piąteczką i jedziemy. O, to już mam full summoning. Dobra. Mm, <laughs> co miałem kupić? A, Sash cztery, cztery mana, przecież to jest fenomenalne. Fire Resist, Dexterity, nie ma nic ciekawego, na nic mnie nie stać zresztą, więc jebać to i idziemy dalej. Dobrze.
Dobra. Ach, jeszcze sprawdziłem w poprzednim gameplayu, czy klikanie słychać. Nie słychać. Więc cieszcie się, bo ja po prostu nie słyszę czasami, co mówię, bo tak, tak mi ta myszka przeszkadza. Dobra, jesteśmy w Underground Passage. Teraz jest taki trik, znaczy trik. Teraz jest, można znaleźć wejście albo do drugiego poziomu, albo od razu wyjść do Dark Woodsów. My idziemy, my kierujemy się tam, gdzie jest drzewo Inifussa, czyli Dark Woods. Golem jest po prostu fenomenalny na pierwszych poziomach trudności. Rzucamy sobie Weaken i dajemy mu robić rzeź. Nie, tego nic nie będzie. Dobrze. Mana się zawsze przyda. Rzucamy sobie jeszcze raz Armor. I szukamy. Bardzo polecam używać klątwy Amplify Damage, czyli zwiększenie obrażeń po polsku, coś takiego. Zwielokrotnienie obrażeń. No sto procent ekstra damage'ów, no piechotą nie chodzi, no, nie ma co o tym mówić. Aczkolwiek na wyższych poziomach trudności prawdopodobnie będziecie używać tylko, znaczy ja będę używał tylko e, zniedołężenie po polsku, a po angielsku mm, Decrepify? Decrepify? Decrepify. Tak, to jest zniedołężenie. E, najlepsze, bo zwłaszcza w trzecim akcie na wyższych poziomach trudności, no Nightmare może nie, ale Hell. E, za szybko niektóre moby biegają i trzeba je spowolnić, żeby zabezpieczać się wallami, bone wallami i tak dalej. Bo jest po prostu, jest po prostu trudno. Nie ma o czym mówić, jest trudno. Tak, nie da się ich ogarnąć inaczej. Um, jest tak, że po prostu na Hellu prawdopodobnie, no nie wiem, jaki trzeba mieć ekwipunek, znaczy no wiem, ale nie na single player, to jest niemożliwe, żeby znaleźć taki dobry ekwipunek, żeby nic się nie zabijało na hita. Na Hellu jest tak, że nekromanta pada na strzał, no jak jest... Już, rekord to jest dwa, ale to już naprawdę. Oczywiście yy, w... też zapomniałem, sorry, zapomniałem o tym aspekcie Bone Armor. Jeżeli Bone Armor zejdzie, to, to giniecie na strzał. Jeżeli go rozwiniecie dobrze, to, to jesteście dosyć twardzi, twardymi zawodnikami. O, ring, zawsze spoko, zawsze spoko, czemu nie? Przyzwijmy sobie szkieleta, bo Giną szybko i zawsze będą ginąć. Nie opłaca się już szkielety. Jeżeli się nie gra mm, na ładnym necie i nie ma się ekwipunku, to, to szkielety to jest crap i dążymy tylko do tego skilla. Revive. Najlepszy skill ever, jeżeli chodzi o summoning. Po prostu polega na tym, no wyjaśnię, polega na tym, że wskrzesza potwora, tylko że jest on chyba, zależy od tego, jak rozwiniecie skilla, tak, tak dużo możecie mieć potworów. Poza tym zwiększa on, zwiększa mu się damage o dwa razy albo trzy razy i obrona też. Wielokrotnie zwiększa i no to jest po prostu naj, najlepsza tarcza, jaka może istnieć przed potworami na Helu. Aczkolwiek to nie zawsze wystarcza i czasami potwory także przedostają się do nas. Wtedy trzeba się ratować Bone Armorem i, i tymi Bonewallami. Ach, ta stamina. Dobra, użyję sobie tego pointa, żeby kup kupię parę potionów staminy, bo tutaj nie wybaczyłbym sobie, gdybym musiał chodzić w gameplayu moim. To jest takie nudne, jak się to ogląda, że szok. Znaczy i tak jest pewnie nudne. Yy, ale chuj z tym. sześć procent yy, Magic Finda. Piechotą nie chodzi. Teraz będą się sypać same unikaty, ja to już czuję. Albo sety. Mamy to. Dobra, tam jest jakiś shrine. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Stamina? Stamina? Health shrine. Nie potrzebuję. Nie potrzebuję. Damy sobie... O! Drzewo Inifussa, jak szybko. Dobra, nie, nie zajmujcie się Archerem, tylko bierzcie mi tych brutali, bo oni mnie zajebią na dwa hity. No, trzeba przyznać, jeżeli chodzi o Diablo dwa, to... Yy... Ach, golem dzielnie tankuje. Jeżeli chodzi o Diablo dwa, to jest yy, nie do porównania trudniejsze od Diablo trzy. To jest w ogóle... Mm, naprawdę to jest śmieszne, jak Diablo trzy jest proste. Na, na pierwszych poziomach trudności oczywiście. Znaczy teraz ogólnie jest proste. Kiedyś był zajebisty challenge, to jest stare Inferno. To jest to Inferno, których pewnie wielu z was już, raczej wiele z was nie grało nawet wtedy w Diablo, to było Inferno z Maja. To było tak, że po prostu wychodziło się na lokację, no i od razu na screenie miało się You are dead. Więc tak to wyglądało i było ogólnie fajnie. No i to było fajne. Ale no niestety za dużo ludzi nie, nie radziło sobie z tym i nie mogło przejść Inferno. I Blizzard postanowił znerfić troszeczkę, troszeczkę, tutaj jest zajebistego słowa, użyłem troszeczkę, e, znerfić kurewsko Inferno i, i teraz już i gra jest banalna i ogólnie każdy może w to grać. Nawet ośmioletnie dziecko poradziłoby sobie z y, ostatnim bossem na Infernie. Więc no.
Dlatego chyba gram teraz w Diablo dwa, chociaż główny, yy, główne założenie, raczej gram w Diablo dwa tylko dlatego, że czekam na Reaper of Souls. Oczywiście będę grał jak pojebany e, w Reaper of Souls, ale no. Ale no nie spodziewam się yy, wielkiego challenge'a. Oczywiście dlatego mam też filmiki z Diablo dwa z maja i Kill Diablo mój był w czerwcu, więc tam są filmiki z jak wyglądały, jak wyglądali ci bossowie tam na początku.
All that's left of proud Tristram
Na początku Diablo. No, był hardcore, był, był, był challenge i fajnie się grało. Było bardzo takie rewarding. Zabicie bossa i tak dalej. Oczywiście teraz też Diablo, teraz Diablo jest dużo fajniejsze, no jest endgame, są paragony i tak dalej. Ja uwielbiam Diablo trzy i kocham i zawsze będę e, zawsze będę wracał, więc też nie, nie, nie hejtuję czy coś. Ale dobra, bo się trochę rozpłynąłem tutaj w tym temacie. Jesteśmy teraz w Tristram i zaraz y, będę zapierdalał Griswolda, czyli Kowala w Diablo jeden. No skończył tak sobie, jak możecie zobaczyć. A zaraz skończy jeszcze gorzej, bo nie będzie żył. Uuu. Dostaliśmy podwójnego paka. Griswold plus pak y, unikatów. Dlaczego nie? Zawsze spoko. Lubię to. No jest fajnie. Mam jakieś mana potiony? Mam. Przydadzą mi się, tylko że ja w ogóle im nic nie robię. O Jezus, ta walka będzie trwała godzinę. Ja już to czuję. Może zacznę od unikata, bo mam najbliżej go i chyba łatwo schodzi. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kurwa, może zacznę od uzupełnienia potionów. Nie, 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 idę tam. Nie chcę spulować więcej. Ach, wyszedłem. Jeden leży. Dobra, nie mam, nie, nie będę marnował Rejuve- Rejuvenation Potion. A, idę zupełnie chyba sobie napełnię same potiony many. Bo tutaj widzę, że już mm, uderzanie różdżką ich to jest mało skuteczne. To już wskoczyliśmy na ten poziom. Eee, dobra. Golem lecimy. Jeszcze armor. Lecimy. Amplify damage i zęby.
Z maną to też jest masakra na początku gry. Zawsze była, no to jest... Jeżeli chodzi o, kast o casterów, to mają ciężko na początku, strasznie. Już nie mówię o czarodziejce. Będziemy sobie przyzywać cały czas na bieżąco golema, żeby mi tankował. Ten unikat nie może się do mnie zbliżyć, to się źle skończy, ja to wiem. No, w sumie to są dwa unikaty.
I need mana.
Mm, już powoli padają, już powoli padają. Czuję, że zaraz, zaraz stracą ten swój damage. Griswold też ma tą samą klątwę, więc zwiększa... O, padł unikat. Połowa sukcesu za nami. Griswold też ma tą klątwę, która zwiększa damage dwa razy na, na targecie, więc, więc jest czego się bać. Dobra, został tylko jeden kozioł. To możemy sobie przyzwać szkielety, nie powinny tak szybko paść. O kurwa, nie mam many. Dobra, może nie, może nie będę potrzebował już. Rzucę tylko klątwę. O, wbiłem level, już mam manę, dziękuję. No, już ginie powoli. Schodź szybciej. Come on. I leży. Kurwa, moi państwo, to, byli, to była pierwsza walka e, w tym gameplayu, na której trzeba było się już napocić. No, dobrze się zaczyna, dobrze się... A tak, nie martwcie się, to jest tylko tak w pierwszym, drugim akcie. Potem już, jak będzie mana, to już będzie, nie będzie problemów. Oczywiście dodamy sobie do life'a, bo nie chcę ryzykować tutaj. Nie chcę, żeby mój gameplay szybko się skończył. I na pewno nie chcę, żeby się skończył w pierwszym akcie na normalu. Corpse Explosion, myślę, że można już... Hmm, czy mi się przyda Corpse... Sam nie jestem pewien. Znaczy na pewno point się nie zmarnuje, ale czy mi się przyda? Zobaczymy, zobaczymy. To sobie dam tutaj, a Corpse Explosion dam sobie... Piątka. Dam sobie pod szósteczką, będzie Corpse Explosion. Dobra. Nie będę eksplorował chyba. Od razu rozwiążę tego questa. Nie ma sensu. Ja sobie atak.
Deckard Cain, if you value your life, leave Immediately.
Chociaż nie, możemy prze-, możemy zeksplorować tego, to Tristram całe. Nie, to nie ma sensu, nie będę walił teraz yy, klifami. Many oczywiście nie ma. A jakoś muszę sobie przyzwać te szkielety, chociaż nie wiem, czy jest sens już teraz przyzwać te szkielety, bo one są strasznie słabe i yy, padają na shota, więc nie wiem. Oczywiście ci szamani zawsze tu są, trzeba je zabić. Ach, co za emocjonująca rozgrywka, po prostu. Uch! No, wow, to było szy-, to było szybkie, to było szybkie, muszę przyznać. Jeszcze jeden szaman został i mamy problem z głowy, ale tutaj z tyłu przychodzą, przychodzi już jeden szkielet, przyszedł, jeden szkielet przyszedł, a szybko padli, okej. Szybko padli, myślałem, że potrwa to drugi miesiąc. Yy, no ale spoko. Już połowa Tristram, ta najgorsza zwiedzona. Yy, ale jedziemy dalej, jedziemy dalej. Tam będzie noga Wirta, czy ogólnie Wirt tam będzie leżał. To jest, e, to jest oczywiście klucz do ot-, otwierania K levelu, który zrobię, e, ale po przejściu oczywiście gry, no bo inaczej nie da się tego zrobić. Po przejściu normala. Zrobię K level, potem zacznę dopiero normal, e, koszmar, nightmare. Jak to woli. Dobra, podnosimy Wirta. Albo nie, albo nie. Walczymy, walczymy. Jebać, jebać i się nie bać. Dobra. Kolejny szaman. Szybko nam to poszło. Splendid. Ładnie. Gdzie jest ten Wirt? Jest tutaj chłopak. Dobra, wezmę już nogę sobie, żeby nie latać dwa razy, bo tak czy siak zrobię ten K level i oczywiście zabiję króla, nie będę się pieprzył. By the way, w Diablo trzy mają robić K level na wzór K levela w Diablo dwa, więc może być ciekawie, moje państwo, może być ciekawie. Dobra. Znaczy jak ja widzę to Tristram, to mi się przypomina tylko Uber Tristram. Pewnie większość z was wie, co to jest Uber Tristram. Na Battle kropka necie zawsze grałem e, Palace Smiterem i Hammerem. E, żadnymi innymi postaciami nie zagrałem nigdy. No to tam druidem się bawiłem kiedyś, ale to, to tak jakoś tak. O, Preserved Head. Bardzo nam się... O, bardzo nam się przyda. Bardzo nam się przyda. Teraz mamy, teraz mamy damage.
Dwa, dure, dwa do Summon Skeleton. Zajebiście. Czyli mogę teraz cztery, cztery szkielety mieć? Nie, nie mogę, nie mogę. Ale w każdym razie teraz mają prawdopodobnie dużo życia. No, trzydzieści dziewięć życia to nie tak dużo, ale zawsze surv większy. Nie no, fajnie, to nam uratowało to. Może wsadzę, no może poczekam jeszcze, ale przed Andariel wsadzę do tego jakiś diament. Dwa diamenty może. E, dobra. Bla, bla, bla. Mamy teraz zamknij się i zidentyfikuj mi przedmioty. Jak to się mówi? I dostaliśmy pierścień. Dwa do energii, no zawsze na tak, zawsze na tak. Wirta nie da się sprzedać. To sobie sprzedajemy, tutaj sobie wypijem. Czemu ja to wypiłem? Kurwa, zapomniałem, że... Nieważne. Nieważne. Dobra. Teraz tak. Teraz mamy kolejny dodatkowy quest, yy, który można odkryć dopiero potem. Ogólnie są dwa dodatkowe questy, teraz możemy zabić od razu Andariel. Yy, czyli teraz już ruszamy do klasztoru, a po drodze może znajdziemy tą hrabinę, jak nie, to nie robię, jak tak, chociaż przydałyby się runy, bo hrabina dropi dużo run. Przydałyby się. Ogólnie kupię jeszcze może... Kupię sobie jakiś armor, czy tylko czym jest stać, czym jest stać? No coś tam chyba mnie stać. Mm, chociaż nie kupię ten łuk dla... Aha, free space. Kupię łuk i dam swojemu mersowi. Bardzo się przyda. Polecam kupować łuk dla tej uczniczki.
Yes?
Da dużo damage'u i może przyda się troszeczkę chociaż w walce z Andariel.
I'll put that to good use.
Wiadomo, jeżeli chodzi o hardcore, to trzeba mieć wszystko e, tip-top w szczegółach. To, to nigdy nie wiadomo, co cię zabije. Armor. Jak sprzedam to, to będziemy stać na to. Dobrze. Dobra. No to jestem gotowy na wyjście już na klasztor, ale na tym chyba zakończę swój gameplay. Yy, trochę już to zajęło. Więc to był drugi odcinek yy, gameplaya z Diablo dwa, legendarnego tytułu Blizzard Entertainment i tak dalej. I zapraszam oczywiście do kolejnych, do oglądania moich filmików yy, z Warcrafta, z, z innych w ogóle gier, co kto lubi, tam wrzuciłem parę. Ym, no i co? No i żegnam się z wami póki co i słyszymy się w następnym filmiku z Diablo dwa. Siema!